Wojewódzkie Rady Dialogu Społecznego są regionalnymi instytucjami dialogu w Polsce. Rady tworzą przedstawiciele pracodawców, związków zawodowych oraz strony samorządowej i rządowej. Tworzenie oraz zapewnienie funkcjonowania Wojewódzkiej Rady jest zadaniem z zakresu administracji rządowej, ale zleconym marszałkowi województwa, więc o utworzeniu Rady postanawia marszałek.
Rozmawiamy o istotnych sprawach naszego regionu, podejmujemy stanowiska, które przede wszystkim chodzi o to, żeby były brane pod uwagę przez rządzących Polską.
Zakres kompetencji Rady Dialogu Społecznego jest szeroki, dotyka bowiem wszystkich najważniejszych obszarów funkcjonowania województwa. Rada opiniuje sprawy dotyczące administracji, pracodawców i pracowników, a to wiąże się z rozwojem społeczno-gospodarczym i ma wpływ na przykład na zwiększenie konkurencyjności regionalnej gospodarki. To między innymi dzięki działaniom Rady Dialogu Społecznego rząd podjął decyzję o zwiększeniu stawki godzinowej dla pracowników zatrudnianych na umowy zlecenie. Rada wyraża też opinię w sprawach bieżących, najważniejszych dla regionu, jak chociażby zagospodarowanie złóż miedzi czy głośna sprawa przeniesienia Izby Skarbowej z Zielonej Góry do Gorzowa.
Chcemy przedstawić w, w pigułce, jak wygląda województwo lubuskie i wspólnie porozmawiać też z pewnego lotu ptaka, jakie są te najważniejsze rzeczy, które trzeba albo należałoby zrobić, żeby ten obraz się zmienił. To jest pierwsza kwestia. Oczywiście wejdziemy na rynek pracy, wejdziemy na pewno na kwestię wszystkiego tego, co jest dzisiaj dla nas najpilniejsze oraz no, może gdzieś tam wybrzmieć w tle też temat Izby Skarbowej.
Gościem honorowym posiedzenia Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego była Henryka Bochniarz, przewodnicząca Rady Dialogu Społecznego, która mówiła między innymi o sile dialogu prowadzonego regionalnie. Podczas posiedzenia poruszano też wątek decentralizacji, ponieważ z założenia wojewódzkie rady działają przy marszałku i są silnym głosem pracowników, pracodawców i samorządu, a pojawiają się sygnały, aby Wojewódzka Rada Dialogu Społecznego trafiła pod kompetencje wojewody.
Ewidentne jest to, że w tej chwili w wielu zamierzeniach rządu widać, że jest taka koncepcja centralizacji, uciekania właśnie od roli samorządów, zabierania im kompetencji. To zresztą dotyczyło samej Rady Dialogu, kiedy był taki pomysł, żeby przesunąć z powrotem afiliację wojewódzkich rad do, do wojewodów. Więc my się będziemy temu przeciwstawiać, bo uważamy, że w województwach jest ogromna siła, jest masa ludzi, którzy naprawdę mają ogromną wiedzę i chęć działania.
Nie ma zgody na to, aby polityka w takim stopniu wkraczała w dialog społeczny. To jasne stanowisko Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego. Lubuskie zna swoje problemy, potrafi z nimi walczyć i nie potrzebuje do tego odgórnych decyzji, które nie zawsze wpływają korzystnie na region, podkreślali członkowie Rady.
Zabiegamy o to, żeby wojewódzkie Rady Dialogu Społecznego działały przy samorządzie wojewódzkim, ponieważ my jesteśmy jednym z partnerów i w ramach decentralizacji, która wpisana jest do Konstytucji, artykuł piętnasty Konstytucji wyraźnie gwarantuje decentralizację władzy, więc nie byłoby to logiczne, żeby tworzyć rządowe centrum dialogu społecznego, tak jak też jest pomysł Rządowego Centrum Organizacji Pozarządowych.
Nie ma problemu z dialogiem jako z dialogiem, natomiast co chwilę mamy takie wrzutki tematów, które no jakby ktoś z jakiegoś powodu chce nas poróżnić, tak? Wydaje mi się, że dzisiaj to nie jest najważniejszy problem województwa lubuskiego. Od tego nam nie przybędzie pracy, od tego nam nie przybędzie pieniędzy, od tego nam niczego nie przybędzie poza wrzodów na żołądku.
Wojewódzka Rada Dialogu Społecznego Województwa Lubuskiego powołana została zarządzeniem marszałka regionu dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące piętnastego roku.
cztery do jedenastu zostało. A, jeszcze ktoś się wstrzymał z Państwa?